Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich twardzieli i ludzi z Tytanu. Swoistym, zwyczajowym przywitaniem. Rok czasu, moi drodzy, rok czasu. Nie dlatego, że moja pamięć jest tak dobra, tylko wujek Google przypomniał dzisiaj, że dokładnie rok temu e, założyłem kanał Power and Packer. Mam nadzieję, że przez ten rok czasu wielu osobom poprawiłem humor niejednokrotnie swoimi wyczynami. <laughs> Rok szybko minął. Dzisiaj mamy akurat niedzielę. Z Jackiem będziemy robili tak zwaną pętlę pawłowicką. Na dzisiaj przewidziane jest dziesięć kilometrów. Tak dla sprawdzenia się, bo dziewiątego listopada coraz bliżej. Eee, chcę wystartować mimo historii zdrowotnych z piątego września. Jednak chcę spróbować. Nie jestem nastawiony, że ten czwarty półmaraton w tym roku uda mi się e, ukończyć, ale chciałbym wystartować przede wszystkim e, dla... Dlaczego? Dlatego, żeby spróbować, żeby się poczuć lepiej troszkę, przewentylować płuca, poczuć się lepiej w towarzystwie wielu innych biegaczy. Jest to bardzo miłe. Bardzo lubię biegać z innymi ludźmi. Bardzo sobie cenię towarzystwo osób, które chcą też ze mną biegać i co, co jakiś czas udaje nam się w dwie, trzy, cztery, czasami pięć osób przebiec jakiś odcinek. Także dziękuję Wam, moi milizatorzy, że mogę z Wami biegać. Pozdrawiam Was wszystkich, a teraz jadę już do Jacka. Odezwę się na pewno w międzyczasie. Moi drodzy, poranek. Czas został przestawiony akurat dzisiaj w nocy, więc według starego czasu mamy ósmą pięćdziesiąt cztery, a jest siódma pięćdziesiąt cztery. Jacek pewnie już po kawencji, zaraz przyjdzie. Krótka rozgrzeweczka, bo rozgrzewka bardzo ważnym elementem każdego treningu, którego zaczynając bieganie nie zawsze doceniałem. I też nie jest najważniejsza sama ta początkowa rozgrzewka, chociaż też jest ważna, żeby rozgrzać kości, ale rozciąganie po treningu, żeby wszystkie mięśnie nie chciały się przykurczać, bo mają taką niestety tendencję, i rozciągać je, jak są rozgrzane po treningu. Moim sukcesem przez ten rok czasu Podczas różnych treningów i personalnych, tabaty obwodowe, to jest to, że udało mi się dotknąć palców u nóg, co na początku nie było takie proste. Byłem zawsze przykurczony, nigdy nie ćwiczyłem, nigdy nie ćwiczyłem, nigdy się e, nie rozciągałem. Nikt mi na to nie zwrócił uwagi. Jeszcze daleka, daleka droga przede mną, ale już pewnych, pewne sukcesy zostały odnotowane, w tym właśnie dotykanie swoich palców u nóg. Więc dla niektórych jest to śmieszne, no dla mnie była to długa, długa droga, wiele łez wylanych i nadal właśnie w tym kierunku idziemy, żeby się rozciągać. Proszę bardzo, jest i kolega Jacek, patrzy, kto się opiera o jego piękne auto, a to kolega biegacz próbuje się rozciągać. <laughs> I on zmarzluch, proszę bardzo. Ja tutaj w krótkich, w krótkich spodenkach, w krótkim rękawku. Piątka, tak wiesz, filmowa piątka, poczekaj, to trzeba...
Piątka, piątka. Nie, właśnie nie wiedziałem, w jaki sposób, nie?
Filmowa, poczekaj, poczekaj teraz, bo to jest yy, ważna, ważna sprawa, Jacku. Okazało się, że rok temu powstał kanał Power and Paker.
O, mamy ten...
dwudziestego siódmego października.
Rocznicę, rocznicę.
Mamy rocznicę dzisiaj, tak. Więc będzie rocznicowy bieg. Yy, dyszką, za dyszką. <laughs> Będziemy...
W godzinę.
Yy, tak, w godzinę.
W godzinę.
W godzinę. Jacek, Jacek, Jacek challenge tak zwany wyznacza. Będzie w godzinę. Nie wiem, czy to się uda w moim tetrycznym, w tetrycznym tempie, ale walczymy, walczymy z nim i, i, i tak to będzie.
Nie wiadomo.
Także dzisiaj bez kręcenia podczas biegania, ale yy, po, yy, na koniec naszego biegania podsumujemy ten tetryczny nasz wyczyn rocznicowy, tak? Power and Paker w końcu. Oj, moi mili, niestety elektronika mnie zawiodła. Chciałem wykręcić ładne jedenaście kilometrów. Taki sp-, sprawdzian przed półmaratonem. Poszło dobrze. Widać tam, o, widać Jacka? Zaraz się pojawi, tak, widać tam z tyłu zielony jego. Tutaj gdzieś się powinien zaraz pojawić. O, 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 jest, jest, jest.
O dobre dwie minuty Jacka zostawiłem, ale to właśnie dzięki Jackowi taki dobry wynik dzisiaj osiągnąłem. No i będę Jacka prosił o wyniki, bo mi się Endomondo gdzieś po, po dziesiątym kilometrze rozłączyło, słuchaj. Nagle patrzę na zegarek, kręci się kółeczko. Także Jacek zaraz powie, jaki wynik oficjalny u niego wyszedł.
Nie. Oficjalny to będzie dziesięć i pół kilometra w godzinę i minutę trzydzieści dwie.
No, czyli tempo i tak mamy poniżej sześciu, pięć pięćdziesiąt dwa u Jacka. Ja myślę, że myślę, że może pięć czterdzieści, czterdzieści pięć.
U Ciebie będzie lepsze.
To nie ma znaczenia tak naprawdę. Mi się wydawało, że tu jedenaście wychodzi. Ale no to wyszło dziesięć i pół.
To zależy jak, jak pobiegniemy w parku.
Aha, no.
Jakbyśmy przebiegli tam dookoła, to wtedy wyszłoby jedenaście.
Dobrze, jest dziesięć i pół, więc pół, pół, pół maratonu zaliczone. Myślę, że skoro tak to wyszło, to, to trzeba z dobrą nadzieją startować. Skoro pół, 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 pół maratonu dzisiaj poszło.
Rekord życiowy pięćdziesiąt osiem minut.
No i proszę bardzo. I to się nazywa motywacja w towarzystwie. Jak w dwójkę się biegnie, to się nawzajem motywuje do y, powstawania rekordów.
Przebiegnie. No. Jeszcze, jeszcze, jeszcze są takie możliwości tutaj do wydobycia, więc myślę, że w pięćdziesiąt siedem minut jestem w stanie dojść do tego, a później to już będzie równia pochyła.
No, no także
<laughs>
<laughs> w każdym razie trzeba mieć cele i o to chodzi, żeby mieć cele w tym całym bieganiu i sobie wyzna- wyznaczać realistyczne cele i mieć z tego radość przede wszystkim. A endorfinki same się produkują podczas biegu, więc radości zawsze przybywa dwa razy więcej. Tak jest, moi mili, to rocznicowy odcinek Power and Paker. Pozdrawia Was dwóch ludzi z Tytanu.
Hello!
<laughs> Trzymajcie się.
Albo prawie z tytanu.
<laughs>